Halo! Obywatelu! Obywatelu! Halo, halo! Dokumenciki proszę. Panie, nie uciekaj pan. Panie! Obywatelu! Dokumenciki proszę. Halo! Panie kolego! Panie kolego, dokumenciki proszę. Panie, nie uciekaj pan. Halo, halo! Panie obywatelu! Halo! Panie! <laughs> Moi drodzy, a tutaj są małe dziczki. Małe dziczki tutaj spotkałem. Ale będę szedł już, bo Emilcia na mnie czeka, pewnie się boi. Także znalazłem faktycznie kryjówkę dzików. Faktycznie tutaj jest kryjówka dzików, moi drodzy. Halo, halo! <laughs>